Rewitalizacja Parku Słupna, budowa miejskiego schroniska dla bezdomnych zwierząt, kompleksowa przebudowa ulicy w dzielnicy Piasek i wiele więcej. Dzięki osiemdziesięciu dziewięciu milionom złotych pozyskanym z funduszu Polski Ład, miasto w ciągu najbliższych lat zrealizuje trzynaście kolejnych inwestycji. Właśnie ogłoszono przetarg na ich realizację.
Jest to bardzo dużo inwestycji, jeżeli chodzi o edukację, jeżeli chodzi o układ drogowy, ale również rewitalizacja Parku Słupna. Także jest to ogromny wachlarz.
Wśród zadań znalazły się zarówno te poprawiające jakość edukacji, jak termomodernizację Szkoły Podstawowej numer dwa i Domu Dziecka przy ulicy Żeromskiego, dostosowanie budynku zespołu szkolno-przedszkolnego numer dwa do obowiązujących przepisów, budowę windy w Szkole Podstawowej numer siedem i przebudowę schodów w Szkole Podstawowej numer trzynaście z myślą o osobach z niepełnosprawnościami, jak również długo wyczekiwana budowa schroniska. Z myślą o kierowcach rozpoczną się pierwsze etapy remontów ulicy Murckowskiej i Granicznej, przebudowa dróg dojazdowych i parkingów przy ośrodkach rekreacyjnych Hubertus, Słupna i Wesoła Fala i kompleksowa przebudowa drogi ulicy Świerczyny wraz z ulicą Sosnowiecką na odcinku od ronda przy ulicy Sosnowieckiej przez most nad potokiem Boliny oraz ulicy Boliny. Każda z nich będzie potrzebowała także wkładu własnego. W zależności od projektu będzie to od dwóch do dwudziestu procent jego całkowitej wartości. Podobnie jak w poprzednich latach, wkłady własne miasto również będzie starało się sfinansować ze środków zewnętrznych.
Przez kilka tygodni trwały bardzo intensywne prace z przygotowaniem przetargów. Przetargi zostały ogłoszone. W tej chwili wszystko w rękach wykonawców. Czekamy na to, żeby tych ofert było jak najwięcej.
Pełna dokumentacja znajduje się na platformie zakupowej dostępnej na stronie myslowice kropka p l.